W tym filmie powiem Ci o 7 najczęstszych i najpoważniejszych błędach, które popełniają opiekunowie małych psów. Te błędy prowadzą niestety często do niepożądanych zachowań i do unieszczęśliwiania samego psa. Dlatego bardzo ważne, aby ich unikać jak ognia. Cześć, nazywam się Emil Nesterowicz, jestem behawiorystą, trenerem psów i liderem zespołu Czerwonego Pieska. Zapraszam do oglądania. Małe psy to nie tylko urocze futrzaki, które wzbudzają zachwyt swoim wyglądem. To pełnoprawne zwierzęta ze swoimi potrzebami, które wymagają od nas szczególnej uwagi i zrozumienia. Pamiętajmy, że choć są małe, to wciąż są psami z wszystkimi psimi instynktami i potrzebami. No i błąd numer 1 to jest traktowanie małego psa jak zabawkę. Pierwszy właśnie i niezwykle powszechny błąd to traktowanie małego psa jak żywą maskotkę czy też zabawkę. I ja rozumiem tę pokusę, no bo przecież małe psy są takie malutkie i urocze. Nosimy je na rękach, przebieramy w ubranka, pozwalamy na zachowania, na które nigdy nie pozwolilibyśmy większemu psu, no bo przecież co taki maluch może zrobić? To poważny błąd, który może mieć daleko idące konsekwencje. Pies, niezależnie od rozmiaru, potrzebuje jasnych zasad i granic i konsekwencji w wychowaniu. Kiedy traktujemy tego małego pieska jak zabawkę, no to wysyłamy mu bardzo mylne sygnały. No bo jakie są konsekwencje? No cóż, pies może rozwinąć tak zwany syndrom małego psa. Staje się dominujący, szczeka nadmiernie, bywa agresywny wobec ludzi i wobec innych zwierząt. Może też cierpieć na tak zwany lęk separacyjny. No bo my przyzwyczajamy go do ciągłego noszenia, do ciągłej bliskości i to może rozwijać u niego lęk separacyjny. Wiele problemów behawioralnych, takich jak znaczenie terenu w domu czy niszczenie rzeczy, to jest właśnie efekt braku jasnych granic wobec na przykład małego psa właśnie. No i co robić zamiast tego traktowania takiego? Traktujmy po prostu małego psa jak psa, jak zwierzę, które ma swoje potrzeby, instynkty i naturalną jakąś tam hierarchię. Ustalmy jasne zasady i konsekwentnie się ich trzymajmy. Pozwólmy psu być psem, chodzić na własnych łapach, eksplorować otoczenie, oczywiście pod naszym nadzorem, ale pozwolić mu na swobodne też eksplorowanie, bo to jest potrzeba psa. Uczyć też tego psa samodzielności. Błąd numer 2 to jest brak socjalizacji. Drugi błąd to jest właśnie przekonanie, że skoro pies jest mały i potencjalnie bardziej narażony na zranienie, to lepiej ograniczyć jego kontakty z innymi psami, no bo martwimy się, żeby nic mu się nie stało. Ale nic bardziej, bardziej mylnego. Socjalizacja jest absolutnie kluczowa dla każdego psa, niezależnie od jego wielkości. Brak kontaktu z innymi psami, z różnymi ludźmi i z nowymi sytuacjami może prowadzić do poważnych problemów. No i jakie są konsekwencje? Pies nieprawidłowo socjalizowany często wyrasta na zwierzę lękliwe, które reaguje agresją na nowe sytuacje, na obce psy albo na ludzi. Może też mieć trudności z adaptacją do nowych miejsc i do nowych okoliczności, co bardzo utrudnia wspólne życie.
No i jak robić prawidłowo taką socjalizację? Rozpocznijmy na pewno socjalizację wcześnie, najlepiej już w wieku szczenięcym, kiedy pies jest najbardziej otwarty na te nowe doświadczenia. Zadbajmy o pozytywne spotkania z innymi psami, początkowo małymi lub o takim łagodnym usposobieniu, a potem stopniowo wprowadzajmy psa w coraz bardziej zróżnicowane środowiska, na przykład większe psy, bardziej energiczne psy. Pamiętajmy też, że okres socjalizacji to nie tylko spotkania z innymi psami, to także czas poznawania nowych miejsc, dźwięków, zapachów, ale też ludzi w różnym wieku, o różnym wyglądzie. Błąd numer 3 to jest zaniedbywanie treningu. Trzeci to jest właśnie powszechny błąd, to jest takie myślenie, że mały pies nie potrzebuje treningu. No bo przecież jest taki mały, co mi zrobi, przecież najwyżej wezmę go na ręce i uniknę wszelkich problemów. Ja często słyszę takie argumenty. I jest to bardzo szkodliwe podejście, no bo każdy pies bez względu na rozmiar potrzebuje i wręcz pragnie tego treningu. Trening to nie tylko nauka komend, ale przede wszystkim stymulacja umysłowa, budowanie więzi z opiekunem i uczenie się funkcjonowania w ludzkim świecie, czyli poznawanie jakichś granic, zasad, które my ustalamy. No i jakie są konsekwencje zaniedbywania treningu? No oczywiście pies może stać się nadpobudliwy, trudny do opanowania, może rozwinąć niepożądane zachowania, takie jak niszczenie rzeczy z nudów, nadmierne szczekanie, czy jakaś agresja, czy po prostu jakiekolwiek inne zachowanie. Nie panujemy po prostu w ogóle nad tym psem wtedy. Często właśnie małe psy są najbardziej narażone na takie problemy, no bo ich zachowania są po prostu bagatelizowane. No i zadajmy sobie pytanie, jak trenować małego psa? Tak naprawdę tak samo jak dużego, ale oczywiście dostosowując intensywność i długość sesji do jego możliwości. Uczmy go podstawowych komend, takich jak siad, zostań, do mnie. Trenujmy też chodzenie na smyczy bez ciągnięcia, wykorzystujmy pozytywne wzmocnienia, nagradzajmy za dobre zachowanie. Pamiętajmy, że trening to dla psa zabawa i czas spędzony z ukochanym opiekunem, więc nie traktujmy tego jako przykry obowiązek. Błąd czwarty to nadmierna ochrona małego psa. Ja rozumiem tę chęć, bo psy małe w szczególności są delikatne, wydają się kruche, bezbronne, ale nadopiekuńczość może wyrządzić więcej szkody niż pożytku. Więc nosimy na rękach takie małe psy, gdy widzimy na przykład innego psa na horyzoncie, wsadzamy je gdzieś do torebek, unikamy spacerów w parku, czy unikamy jakichś innych miejsc, gdzie mogą spotkać inne zwierzęta, bo boimy się, że coś tym małym psiakom się stanie, że większy pies je skrzywdzi, że się przeziębią też na przykład. No i konsekwencje są takie, że pies, który jest nadmiernie chroniony, nie rozwija naturalnej odporności, zarówno fizycznej, jak i psychicznej. Staje się lękliwy, niepewny siebie, może reagować agresywnie w sytuacjach stresowych, bo po prostu nie został do nich przyzwyczajony.
Nie uczy się też czytania sygnałów innych psów, co może prowadzić do nieporozumień i konfliktów. No i co robić zamiast tego? Na pewno pozwólmy psu na kontrolowane doświadczanie świata. Oczywiście musimy dbać o jego bezpieczeństwo, ale nie kosztem normalnego psiego życia. Pozwólmy mu biegać po trawie, poznawać inne psy pod naszym nadzorem, doświadczać różnej pogody, różnych warunków, nawet jak troszeczkę zmarznie, to nie znaczy, że on od razu zachoruje. Jeśli ten pies się czegoś boi, nie wzmacniajmy tego lęku swoją nadopiekuńczością. Zamiast tego bądźmy spokojni, pewni siebie, pokazując psu, że nie ma powodów do strachu. Zanim powiem Ci o kolejnych trzech poważnych błędach, chciałbym serdecznie, z całego serca zaprosić Cię na bezpłatne szkolenie 15 trenerskich technik eliminowania niepożądanych zachowań u psa. Na tym webinarze online poznasz metody, których używam z psami problemowymi. Zdradzę Ci mój warsztat trenerski, który pomoże Ci uporać się z problemowymi zachowaniami Twojego psa. Pod filmem w opisie znajdziesz link do zapisów na szkolenie. Szkolenie odbywa się online, jest darmowe, więc bardzo zachęcam do uczestnictwa. Więc teraz zatrzymaj ten film na chwilkę, zapisz się, zajmij swoje miejsce, a następnie wróć do tego filmu do oglądania. Mam nadzieję, że już się zapisałaś, zapisałeś, więc lecimy dalej. Piąty błąd to nieumiejętność rozpoznawania lub ignorowanie sygnałów stresu u małego psa. Małe psy, tak jak wszystkie zwierzęta, komunikują swoje emocje poprzez mowę ciała, ale ich sygnały mogą być subtelne i łatwe do przeoczenia. Oblizywanie się, ziewanie, odwracanie głowy, sztywnienie ciała, próby ucieczki, chowanie się za opiekunem to wszystko mogą być oznaki, że pies czuje się niekomfortowo albo czuje się przestraszony, odczuwa jakiś niepokój. Konsekwencje ignorowania tych sygnałów są proste. Pies, którego sygnały stresu są ignorowane, może eskalować swoje zachowanie, od subtelnych oznak przejść do warczenia, a nawet do gryzienia, do agresji. Może też rozwinąć chroniczny stres, który negatywnie wpływa na jego zdrowie fizyczne i psychiczne, przez co jego nastrój będzie stale obniżony. No i zadajmy sobie pytanie, jak rozpoznawać i reagować na stres? Otóż naucz się czytać psią mowę ciała. Obserwuj swojego psa w różnych sytuacjach i reaguj, gdy zauważysz oznaki dyskomfortu. Jeśli pies wykazuje stres w jakiejś sytuacji, nie zmuszaj go do konfrontacji. Zamiast tego stopniowo oswajaj go z trudnymi sytuacjami, zawsze szanując jego granice. Phoebe, poproszę subskrypcję. Szósty błąd to nadmierne rozpieszczanie jedzeniem. My, opiekunowie, często ulegamy błagalnym spojrzeniom naszych psów, które stoją i wybrzydzają nad miską albo żebrzą pod stołem, gdy my coś jemy. I dajemy wtedy im smakołyki z naszego stołu, karmimy między posiłkami, zmieniamy karmę, gdy pies odmawia jedzenia. No i niestety konsekwencje są przykre, no bo przede wszystkim jest to otyłość często, która jest szczególnie niebezpieczna dla małych psów i może prowadzić do wielu problemów zdrowotnych, takich jak cukrzyca, problemy z sercem, czy też problemy ze stawami.
Pies może w konsekwencji takiego naszego postępowania też stać się bardzo wybredny, odmawiając jedzenia zdrowej karmy, która jest dla niego przeznaczona, a to prowadzi do na przykład niedoborów żywieniowych. Dodatkowo karmienie takimi ludzkimi smakołykami może powodować problemy gastryczne i alergie i inne niedobory. No i co robić zamiast tego? Oczywiście karmić psa zbilansowaną karmą, dostosowaną do jego wieku, do jego wielkości, do jego aktywności, ustalić stałe pory posiłków i konsekwencje się trzymać tych swoich zasad i tych pór posiłków. Jeśli pies odmawia jedzenia, nie ulegajmy. Zdrowy pies nie zagłodzi się na śmierć. Smakołyki podawajmy z umiarem i niech są to psie przysmaki o dobrym składzie, a nie jakieś jedzenie z naszego stołu, w szczególności u małych psów to jest mega ważne. Siódmy błąd to przekonanie, że mały pies nie potrzebuje dużo ruchu. Przecież on ma takie krótkie nóżki, no i może się zmęczyć przez to. Przynajmniej tak nam się wydaje. Tymczasem prawda jest taka, że małe psy, podobnie jak duże, potrzebują regularnej aktywności fizycznej, oczywiście dostosowanej do ich możliwości. Wiele małych ras to psy bardzo energiczne, które potrzebują naprawdę sporo ruchu i sporo stymulacji, tej fizycznej, ale i umysłowej. Konsekwencjami braku aktywności są nadwaga, problemy behawioralne wynikające z nadmiaru energii. Mogą być to też problemy takie jak nadmierne szczekanie, kopanie dziur, niszczenie przedmiotów. Pies może stać się także apatyczny, co często jest mylnie interpretowane jako taki spokojny charakter, że ten pies jest spokojny. No i żeby zapewnić odpowiednią aktywność psu, na pewno ważne są codzienne spacery i nie takie krótkie wyjścia tylko na siku za potrzebą, ale prawdziwe spacery, podczas których pies może eksplorować otoczenie, wąchać, biegać, maszerować sobie. Dostosuj długość i intensywność spacerów do wieku, stanu zdrowia i rasy psa. Zapewnij mu też zabawy stymulujące umysłowo, na przykład szukanie smakołyków w trawie, zabawki jakieś interaktywne, trening. No, pamiętaj, że zmęczony pies to szczęśliwy pies. Oczywiście bez przesady, nie zamęczamy psa nadmiernie. Optymalnie należy to zrobić. Pamiętajmy, że mały pies to taki sam pies jak każdy inny, ma te same potrzeby, instynkty i emocje, bo to ten sam gatunek. Potrzebuje on jasnych zasad, konsekwencji w wychowaniu, socjalizacji, potrzebuje też treningu, odpowiedniej aktywności fizycznej. Natomiast jeśli mowa o wychowaniu, to warto również wychowywać małe psy. Dlatego jeśli chcesz poznać 7 trików na grzecznego psa, które nie wymagają szkolenia, to zobacz mój inny film pod tytułem 7 banalnych sposobów na grzecznego psa dla leniwych opiekunów. Efekty bez nakładu pracy. Wejdź sobie tutaj, żeby przejść do tego filmu. Ja tymczasem dziękuję za Twoją uwagę. Mówił Emil Nestorowicz z zespołu Czerwonego Pieska. I tutaj drzemała przy mnie jak zwykle moja Phoebe.